Kurwa, no.
Patron?
7 i będzie.
8, kurwa i pół.
Vincent zaraz spać musi iść.
Si, zaraz.
Jest 8.
Nie wiem, czy starczy, bo ja z matematyki słaby byłem.
Starczy.
Czerwony?
Nie, nie starczy.
Nie, biało-czarny.
No to przecykaj samochód.
Kurwa, 10% będzie.
Nie będzie. Dawaj tego.
No panie Mirku, no.
Panowie, gdyby nie te sceny, że ja alkoholik i oszust,
No
A
to byśmy inaczej
dobra, no czerwony ma być.
klient nasz pan.
gadali, no kurwa.
No to my poczekamy na ten czerwony.
Ta, to chyba u was, kurwa, u mnie to ja jestem pan.
To my poczekamy na ten czerwony, no i tyle.
Jest czerwony i czarny.
Panie Mirku, krata piwa dla pana, no.
Senior,
5%.
jaki pan widzi kolor?
Chujowy, nie ten, co trzeba.
Przegrałem. Wiesz co? Ten. Gwiazdor nasz 300 koła dał i chuj.
Masz nową pracę, Carlos. Z mopem będziesz olej zbierał.
Językiem, kurwa.
Także ja już do pani Zosi napisałem, żeby z PDM-u cię wyjebała, bo już.
No okej, si.
Na co czekasz? Idź się przebrać, przecież tak nie będziesz na mechaniku, kurwa, ubrany.
Zaraz się ubiorę.
No, bo to.
Umowę najpierw dostanę, zobaczę, później się będę przebierał.
Ty, kurwa, nie masz wyjścia.
Znaczy, na tą chwilę jesteś bezrobotny, no to.
No, <laughs> więc kurwa łap się czego możesz, kurwa.
Bo ja rozumiem, że tam na prąd to jeździ, wszystko w domu ładujesz, ale za prąd też trzeba zapłacić.
Już jadę, panie prokuratorze.
Kurwa, jaki złoty telefon ma.
Kurwa, jak dzwoni.
Po co idziesz?
No, dowód pokazać tylko, że uczestniczył.
No tak.
Pokazać, bo mandat, karę porządkową na licytacji dostałem.
Dobra. Tak, wkręcasz mnie Miras.
No wkręcać to ty będziesz jarzeniówki u grubego na warsztacie.
Nie no.
<laughs>
No, halo.
Gdzie ty jesteś?
Wiesz co, jadę, już miałem problemy z autem, mi odholowali.
Da. Oluju, hydrant wyjebałem.
No, dobra, dobra, czekam.
No.
Fontanna, blać.
No, panowie, kto skarpetki, majtki chce przeprać, to zapraszam.
Idź się umyć, Dima. Ja jestem czyściutki.
Darmowa woda.
Dima chyba trochę obsrany. A ty, blać.
A ja nie wiem, kurwa. A jaki pan numer mieszkania miałeś? Po dwa dni, a, w motelu.
Dobra. Wodę za darmo też wypiłem, można jechać.
A, no to na to ja nie mam wpływu.
<laughs> Da.
Albo pan próbuje, ale wątpię, że panu 15 z powrotem dało, nie?
No, to już jakaś... Proszę pana, to trzeba się modlić do Boga, żeby takie cuda się udały, kurwa. To ani wróżka, ani burmistrz, nawet komendant panu nie pomoże, nie?
Prawie.
Nie, jako jeszcze 9 osób to nie jest zaliczone jako to.
A i bagażnik, kurwa.
O, to 10. Nie, 9.
9.
To całą familię jeszcze więcej można.
Ja nie wiem, czy to się obędzie bez strzelania, kurwa.
No.
Dobra, wysiadamy. Dwóch przy wozach nie zostanie, nie?
Zostaję przy wozie.
Ja idę z nimi. Idę z nimi.
Wam co zostaniecie.
No bo kurwa jakieś dziadki mi tu latają nad nosem i mi kurwa każą, znaczy każą, nie każą kurwa, bronią grożą w każdym razie. I mówią, że chcą balasów rozjebać, a ja kurwa z balasami się znam z takim jednym kurwa, od małego z takim latałem. No i kurwa chciałem przyjść. No jakiś kurwa, nie wiem, nie znam chłopaków, no jakichś dwóch dziadków, starsze osoby już takie, prawdopodobnie ci co tam jadą.
No to się przejebali, no.
Nie wiem, kurwa, w każdym razie nie będzie mi jakiś dziadek bronią groził, a ja nie mam zamiaru, kurwa, odpierdalać maniany, zaraz będę...
Jesus, to!
No, widzi pan, to on, dokładnie. A ja nie mam zamiaru jakieś maniany odpierdalać, żeby tutaj, wie pan, robić krzywdę starszym osobom.
Tamten pan starszy?
Tak, dokładnie. Jeszcze kolegę mam takiego w koszuli. O, idzie ten kolega w koszuli, dokładnie oni, no. Ta dwójeczka.
Starszego pana chce talać, kurwa?
No właśnie nie chcę, dlatego tu przyjechałem z interesem do chłopaków, bo ja nie chcę nikomu krzywdy robić, wie pan, ja tutaj pacyfistą jestem.
O Gary. O Gary, Gary, chodź, nie? Co na kółko się spóźnimy, szachowe.
Które chłopy?
No wsiadaj, no!
Kurwa, dlatego przyjechałem, stoję kulturalnie.
Czy jest ktoś poza
Dobra, gumę.
Takie życie milionera.
Kurwa, komu ja pożyczyłem te 5 koła jebane?
O, ktoś chatę opłacił.
Kurwa, ta w tych tabletach wszyscy siedzą.
No, ja proponuję inwestować w Shooting Range Blackwater. Najlepsza firma.
No i co ten Franklin odpierdala? Ja mu zajebię te klucze. Opłacił kurwa na tańsze chatę, a te za 2,5 koła zostawił kurwa.
Klient mi jeden nie płaci, taki konkretny.
Ode mnie się od ciebie płacę.
Ty, ale to jest ten gość. Hopkins.
Nie wiem,
O, to bardzo zły człowiek.
Dzwonię do komornika.
Wczoraj tak mnie.
Dużo się zmieniło, Mata, wczoraj z nimi gadałem.
Dobra, sędzia główny po alkohol i z powrotem.
Który to jest ten główny?
No kurwa, właśnie idzie do nas. I siedzę w tym białym garniturze.
A znam chłopa, kurwa.
Po alkohol wpada, dzień dobry, do widzenia.
Chłop do mnie na siłownię przychodził.
O, to wy koledzy już?
No a ja.
No.
Tak. Ręczniki sobie przekazywali.
Przywiózł mi dwóch kontrolerów skarbówki. 5 minut mi zajęło. Wyszli, kurwa, nie wiedzieli, co mi odpowiedzieć.
Co, w parku podsłuchy będą?
Oki?
Kurwa,
Nie będziesz obrażona?
<laughs>
No. Jak, a co ci się stało z dowodem? Jak ty pierdolnęłaś z tego motoru, to ci dowód wypadł? Super. Kurwa mać, Harper. Ja nie mogę.
Nie jeździcie tak szybko, bo zabijecie,
Ja tu z poważnymi ludźmi przyjechałem załatwiać interesy.
Tu komedia, kurwa, wyszła.
Imar, kurwa, jechał, to tak krzyczy.
Dobra, kochanie, zadzwonię do ciebie zaraz, okej?
Ja kurwa zwijam się z bólu.
Ale nie krzycz na mnie, kurwa. Czemu ty na mnie krzyczysz? No krzyczysz na mnie.
Kochanie, bo się kumple śmieją.
No ale to było ok takie... Nie, ale to było... Już wolę, żebyś krzyczała niż mówię ok. Bo to już znaczy, że jest źle, jak mówisz ok. Ale...
No.
Nie krzykłaś?
Nie krzykłaś.
Powiedz, że ją w nocy uspokoisz.
Dobra, Harper, posłuchaj, kocham cię, jesteś najwspanialszą kobietą na świecie.
Nie, nie mogę tego słuchać, lubię takie, o Jezu.
Nie jesteś już zła na mnie? Kupię ci kwiaty. Albo tą bieliznę ci kupię, tą Calvina Kleina, co była.
No teraz to się Victoria's Secret się kupuje, jak już coś.
No ale nie bądź na mnie zła. Ej, dobra, muszę kończyć, kurwa, bekę ze mną.
Wypierdalaj, już zostaw ją, kurwa.
No. To niedługo do ciebie oddzwonię, pa pa. Hej. Pierdolę, kurwa.
Kochanie, kochanie.